O, Jin Ramen. Tu jest taniej. Co my tu mamy? Jakiś hop reklamuje. Słuchajcie, przyszłyśmy sobie na mochi. Możemy sobie wziąć chusteczki do rąk i papierki. I wezmę dla mnie i dla Agaty patyczki. Tutaj pani ma jakąś mąkę. Dobra. Dobra, Agata zarządza. Ja nagram wam mąkę do obsypania tego. Powiem wam, jaki to jest smak potem. O, pani nam obsypuje. A tu pani układa. Tak, nagrywam, nagrywam. Mam nadzieję, że to będzie lód. O, lód w cieście się zawija. Zawijamy w ciasto, potem obsypujemy. Odebrałyśmy, słuchajcie, jedziemy. Wychodzimy, musimy nacisnąć typowe koreańskie drzwi. Okej, dobra. Idziemy. Oby się to nie wywaliło. Dobra. Gdzie przystaniemy, Agata? Tam idziemy na murek? Może tak, słuchajcie, no, no niestety. Nie zjemy na plaży, bo jest za daleko. Idziemy na murek z naszym zakupem. Tutaj na ten murek zaplanowałam, że zjemy. Na razie stop, kamera, musimy się przygotować. Słuchajcie, idziemy z naszymi mochi. Yy, jednak w lepsze miejsce na zdjęcia. Ja już zjadłam troszeczkę mojej pistacjowej kulki. Jest bardzo dobra. Smakuje mi. Takie mamy widoki. Pogoda nas nie rozpieszcza, jest bardzo wietrznie dzisiaj. Coś nagrać, pewnie nie będzie nas słychać za dobrze. No i oczywiście wszędzie w Busan informacja o tym, że są gotowi na Expo dwa tysiące trzydzieści. Jak on będzie? No. Proszę. Ale samochód na pasach, ale co tam? To jest Korea, moi drodzy. Przed nami Starbucks i przed nami McDonald's. Tutaj jakieś zagłębie tych budynków z różnymi usługami. A my zmierzamy na naszą kawę do ulubionej sieciówki, bo dacie wiarę, że mamy już ulubioną sieciówkę z Agatą kawy. I właśnie do niej specjalnie przyszliśmy. Znajdujemy się w ogóle przy ostatniej stacji metra, która ma taką samą nazwę jak druga ostatnia stacja metra, tylko że pisze się ją przez J, a tamtą przez Y. Znaczy to więc nie jest taka sama, ale bardzo podobna. Sorki.
Także tutaj mamy jakiś targ, rowerki. Sobie idziemy. Nie jest zbyt ciepło, nie jest też zimno. Ociepliło się, więc zdejmuję opaskę. A, to tutaj, po tej stronie. Agata tutaj wie. Chyba musimy wejść do środka, chodźcie z nami. Wiecie, to będzie podobne miejsce jak wczorajsze hot dogowe chyba, bo przechodzi się przez po prostu centrum handlowe. Eee, zaraz tutaj się poszwendamy i poszukamy, może znajdziemy, zobaczymy, zobaczymy. Jakaś proma na buty obok nas. Albo to są po prostu rozmiary. Nie mam pojęcia. No słuchajcie, udało nam się znaleźć po małych komplikacjach naszą kawusię. Idziemy do niej. Oto i ona. Co zamówisz, Agata?
Nie wiem właśnie, czy nie zamówisz tego takiego ma- matcha cold brew?
Słodkiego? No właśnie też myślałam o matczy, zobaczymy. Zaraz wam pokażemy, co tutaj w ogóle można zamówić. Proszę bardzo.
Bo ja brałam to green, green tea shot latte ostatnio.
Ostatnio ja wzięłam takie słodkie i teraz nie chcę tego powtarzać.
To moje też było słodkie wtedy.
Już się znamy na tej maszynie, więc słuchajcie.
안녕하세요, 고객님. 주문 방법을 선택해 주세요.
E, tutaj, więc to będzie to. I teraz tak. Ang- możemy włączyć sobie po angielsku, więc będzie łatwo. Dobra. E, nas interesuje...
Mamy coffee.
Tak. Nie tylko my doceniamy tę sieciówkę, bo tutaj jest autograf od jakiejś y, idolki. Agata będzie próbowała tutaj rozpracować Yoon Ji-hye, co ona śpiewa. Ciekawe, co piła.
Mhm.
Powinni oznaczyć ten napój.
trzydzieści pięć lat.
Okej. A co ona robi? Ona napisała, że kocha tego szefa tej, tego miejsca.
Mm.
A...
My drama list.
O, obczajmy. Proszę bardzo, może się okaże, że coś obejrzymy z nią. Tak, generalnie tutaj gwiazdy, słuchajcie, <laughs> pijają kawusie i my.
Generalnie dużo jest tych Jung Ji-hye, nie wiem jak to.
Dobra, pani woła, Agata, nagrywamy. Ja wybrałam, słuchajcie, duże, duże te kawusie. Kawusie. Mamy jeszcze snaki, tego nie było. Myślę, że zostaliśmy docenione jako stałe bywalczynie tej sieciowe.
Smaki? Tak, oni wiedzą już po prostu, że my tutaj, no jesteśmy ambasadorami prawie tej marki. Jak, jakbyście chcieli jakąś współpracę, to, to piszcie w komentarzach.
To piszcie do nas.
Nawet w Polsce was będziemy reklamować.
Tak.
Dobra.
Dobra.
Liczyłyśmy na to, że nie będzie tak słodko. To jest jednak green tea. Ale nic bardziej mylnego, po prostu słodycz taka, że szok.
Jednak jak jest się z Korei...
Nigdy więcej czegokolwiek poza Ice Americano. Moja obietnica tutaj, tylko Ice Americano, tylko.
Kolejna.
Weźmy te ciastka. Agata mówiła, że one są e, z Alchemy of the Souls. Ja tego obejrzałam cztery odcinki, tam nie jedli.
Tak. Główny bohater bardzo je lubi, to są miodowe ciasteczka. Je się smaży w głębokim tłuszczu.
W ogóle mnie to nie zaskakuje.
Smakuje to trochę jak faworki, tylko że jest takie grubsze ciasto.
Ale faworki nie są takie mm, żelkowe.
Ale smakuje, tylko podobnie jest taka słodycz jak w faworkach, ale konsystencja jest zupełnie inna.
Tu tekstura jest zupełnie inna. Nie wiem, gdzie to postawić.
Ale smak jest trochę podobny.
Mniej słodkie niż ta kawa.
Naprawdę?
Agata jeszcze nie próbowała kawy chyba.
Nie próbowałam jeszcze.
No to proszę, reakcja na żywo. <laughs> Właśnie tak jest słodkie. Ojeju, fajne te. Wezmę to. Wezmę to, słuchajcie. Co jeszcze jest? To sobie kupiłam już.
Naklejeczki są.
Otwieramy jeszcze to. Kurde, słodziak. Dzień dobry. Jezu, smyteczka. A, no bo to jest młody. To chodź, idziemy. Mam, masz małą smytę tam? Proszę, mała smyta jest skryta. Broni swojego smyt, swojej smyteczki. Odkrywamy piękne Busan. Bardziej. I co ciekawe, jest dość ciepło, jak na dzisiejszy dzień. Nie wieje wiatr, jesteśmy bardzo blisko morza. Jest nawet palma jakaś. Musimy chyba przejść tutaj na dziko. Co nie będzie łatwe. To może chodźmy na, na pasy.
No to jest ten... To nie są chyba pasy, tylko ten po prostu...
Mystery Library.
Magic.
Błędy serwera stają się naszymi przejęzyczeniami. Wszechobecny Wi-Fi jak Bóg projektuje nasze poczynania, mrugając sumą świetny, świe, świętych diod. Wierzymy, że zbawi nas parskanie kodu i niechciana poczta. Poezja jako miejsce na dysku. I przyjechałyśmy na dość fajną dzielnię, naszym zdaniem. Jest więcej lokalsów wreszcie. Jest spokojniej. Nie wieje.
Patrz, jaka śmieszna smuga jest na niebie, widzisz?
Tak, widzę. Jakiś czarny dym.
Siwy dym. Siwy dym to jest nazwa naszego duetu.
To jest nasze alterego.
W... Tak, nazwa naszego duetu w...
Kursie piłkarzyków, w którym nie udało nam się ani razu zagrać razem w sumie.
Zostaliśmy zdyskwalifikowane przez osoby, prze...
Zostaliśmy zdyskwalifikowane przez choroby. Przez choroby i, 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 przez, i przez osoby.
<laughs> przez choroby osoby niektóre.
No, kto ma wiedzieć, ten wie. Magic Garden, który jest dalej, żeby wrócić na drogę. Iść przy drodze. Dagna będzie próbować kolejny raz korzystać z tej maszyny.
Jestem już lepiej przygotowana, mam doświadczenie.
Zobaczymy, zobaczymy jak będą teraz wrażenia. Teraz się właśnie tutaj przygotowuję. Jest rozgrzewka. Włosy spięte. No i zobaczymy.
Trzymajcie kciuki.
Jak się czujesz przed?
Czuję się pełna nadziei, że wszystko pójdzie dobrze.
Okej, no dobra, no to słuchajcie, trzymamy kciuki.
Moje ubezpieczenie obejmuje wszelkie straty z tego powodu.
Trzymamy kciuki. No z tego korzystają starsze osoby w Korei, więc myślę, że jest to raczej takie mało inwazyjne, mało ekstremalny sport.
O, to jest zupełnie inne niż tamto.
O, teraz to tutaj po prostu all the way in.
O, Agata, rekomenduję ci to.
Mówisz, że fajnie?
Tak.
Czujesz rozluźniony kręgosłup?
Tak. Fajne to jest. Dużo fajniejsze niż tamto. Jakoś takie...
Wygląda, że jakoś tak y, lepiej działa.
Tak, lepiej naoliwione.
Luź, luź, luźniej.
Tak. O, super. Można zluzować gacie.
O, można się wyluzować.
To jest nasza sauna.
<laughs>
Dobra, przejmujesz to? Teraz Agata, generalnie to mamy tutaj widownię. Tak, tak, o tak, dokładnie tak. Tak. Tu się zahaczasz o to.
Ja się trochę tego boję.
No i teraz odjeżdżasz, tylko trzymaj nogi dobrze. Jak wrażenia? Proszę bardzo. Agata wisi, zluzowała gacie. Fajne, nie?
Ale jak się kręgosłup rozciąga.
Tak. Super to jest. Trochę jak na jodze na sznurze.
No, fajne.
Jej. No.
Polecam.
Polecamy dziesięć na dziesięć. Top dziesięć atrakcji za darmo w Busan. <laughs> Na niebie coś dziwnego i to nawet widać to Agata w kamerze.
Ja właśnie najpierw zobaczyłam to w kamerze, jak robiłam zdjęcie.
Trochę nas to niepokoi, no bo nie wiem, czy to, czy to jakieś z Korei Północnej w kierunku Japonii.
W kierunku Japonii się udaje, nie? Może właśnie Koreańczycy z północy wystrzelili nam morze japońskie, czy tam morze wschodnie, jakąś rakietę znowu.
Wschodnie. No tak to, tak to wygląda. I leciała nad nami.
No tak.
Tam.
Idziemy tu?
Tak, idziemy. Czy my byłyśmy już, Agata, na tej plaży? Opowiedz. Mam wrażenie, że byłyśmy.
Hyndę? Byłyśmy, ale byłyśmy z zupełnie innej strony.
Teraz jesteśmy z jakiejś lepszej strony, słuchajcie.
Oj, zdecydowanie taki Sopot vibe.
Tak, Sopot vibe. Znaleźliśmy to, czego szukałyśmy tutaj kilka dni.
Mhm.
Jak zwykle ostatniego dnia.
Tak.
No ale lepiej późno niż wcale.
O, tak. Jak właśnie patrzyłyśmy sobie na to miejsce na Naver Mapsach, to widziałyśmy ten księżyc. I tutaj mamy coś typowego koreańskiego. O to chodzi.
Zobaczcie, jakie
No, proszę. Także polecamy tę miejscówkę na spacery, jeśli jesteście w Busan. Nadal nie ma C C T V. Co jest grane? Dlaczego nikt nie, nie obserwuje i nie chroni?
A, a, nie, a, nie, a, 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 a nie było gdzieś w jakiejś lampie?
Myślisz, że w lampach są C C T V?
No w tych lampach często są. Czy nie?
Słuchajcie, zaraz sprawdzimy, <laughs> czy jest C C T V. No nie ma, no.
No nie ma tutaj. A przy tej ulicy jakiejś? Ej, no to to jest jakaś niebezpieczna dzielnia, o co chodzi w ogóle?
Dlaczego nie ma C C T V? Słuchajcie, znalazłyśmy jakieś fajne miejsce po prostu idąc po drugiej stronie ulicy. Ja się zorientowałam dopiero teraz, patrząc na Navera, że tu były wszędzie wiśnie i mogło być tak pięknie biało. No ale niestety. No i jest taka miejscóweczka.
Contemporary Art Institute.
Bardzo fajnie to wygląda. Jak, co to jest?
Contemporary Art Institute. No czyli jakaś wystawa.
Wystawa. Dobra, wbijamy. Słuchajcie, odkryłyśmy bardzo fajne miejsce. Teraz chyba zeszliśmy do podziemi. Tutaj mamy jakąś ekipę dmuchańców. Ehm, oglądałyśmy wcześniej obrazy zrobione przez dzieci. Jest tu ciężko w ogóle przechodzić, bo wszyscy robią sobie zdjęcia, żeby nikomu nie wejść w kadr. Ale chyba gdzie się przemieszczamy, Agata?
Ja chyba chcę z misiami zdjęcie.
No dobra, no to musimy stać w kolejce. W Korei nawet są specjalne miejsca do robienia zdjęć. Jest fotozone oznaczone. Wcześniej były e, informacje o tym, że to jest najlepsze miejsce do <laughs> zrobienia sobie zdjęcia tutaj. No i jest jeszcze uchwyt na telefon, że można sobie nawet go obkręcać. Tutaj mamy uchwyt, ale my z niego nie skorzystamy z Agatą, bo mamy kij. No i chyba nie będziemy w ogóle robiły takich zdjęć. A tutaj mamy na dole ważny dla nas punkt na trasie naszej wycieczki, bo jeżdżą tutaj te wagoniki, którymi jechałyśmy, którymi jechałyśmy wczoraj. Nasz wagonik był niebieski, żółty, niebieski, nie pamiętam.
Nie, żółty chyba. Żółty.
Żółty, tak, nasz wagonik był żółty. Są też specjalne wagoniki, które teraz widać, przygotowane na Expo.
Expo. Bo Busan jest gotowe na Expo. Nie wiem, nie wiem, czy wiecie.
Busan jest gotowe. Jeżeli oglądaliście poprzednie filmiki, to wiecie.
Nurtuje was to pytanie.
Tak, jeżeli was nurtuje to pytanie, to, to tak, Busan jest gotowe na Expo. Według Busan i według nas Agata jest gotowe, czy nie jest?
Już jesteśmy tutaj tyle dni, że możemy chyba wydać ostateczny werdykt.
Wydaje mi się, że jest gotowy na to, żeby dostać y, okejkę na organizowanie Expo, natomiast jeszcze trochę pracy przed nimi.
Trochę pracy. Zobaczymy.
Ale to wiąże się już z tym po prostu posiadaniem tytułu organizatora.
Mhm. Także my trzymamy kciuki.
Tak, trzymamy kciuki. Mamy nadzieję, że za siedem lat tutaj będzie bardzo dużo ludzi na Expo. Tak.
Dokładnie tutaj w tym miejscu, między innymi na Photozone.
My przewidzieliśmy wczoraj właśnie, jadąc y, Sky kapsułą y, na górze, widzieliśmy, że to jest ścieżka, którą można chodzić.
Tak.
No i jak fajnie by było się tak przejść brzegiem morza. No i dzisiaj jesteśmy tutaj.
I jesteśmy, proszę bardzo. Marzenia się spełniają. Dzisiaj w ogóle tutaj przypadkowo jeszcze poszliśmy do muzeum.
Ostatniego dnia wystawy.
Eee, tak, ostatni dzień wystawy, załapałyśmy się, także same sukcesy dzisiaj dla nas w Busan. Oby szczęście nam dalej tak sprzyjało. To już zagadka z wczoraj rozwiązana, bo najpierw poszliśmy na ten pociąg, nie wiedząc, że nasze kapsuły są u góry. Tam idzie jakaś kapsuła.
W ogóle żadnych vlogów po angielsku nawet, o tym, żeby fajne takie miejsca zobaczyć. Takiego typu, co my lubimy. Tak jak tutaj. No tej, tej ścieżki nikt nie poleca. Mniejsza, bo możesz spokojnie się właśnie podelektować tym widokiem.
Nie ma brudnej szyby.
Słyszysz ten szum fal w ogóle.
Mhm. Wreszcie się dowiadujemy, że to nie jest tak, że Busan już jest wybrany jako host Expo dwa tysiące trzydzieści, tylko dopiero ubiega się o to.
Ubiega się.
My już to wiemy od mnicha, ale no, brakowało nam tej informacji wszędzie na tych banerach. Ale doczekałyśmy się na stacji
Psują.
Sują. Ej, to też jest pierwsza stacja tej, tej linii w takim razie. Skoro nie mamy tutaj nic, co było wcześniej.
Chyba tak.
No, nie no, grają, czyli na tej plaży jednak są ludzie.
Hmm.
Jesteśmy na Dadepo Beach. Jechałyśmy tutaj <laughs> prawie dwie godziny, prawda? No i dotarłyśmy.
No i, i, i powiedz, jak wrażenia, czy było warto.
Niestety, bo... Agata, patrz. Patrz. No na razie jest...
Ścieżka jak w Sopocie.
Ale zobacz, jest świetlista ścieżka, widzisz to?
No, jak takie światełka na, na Boże Narodzenie mój tata ustawia.
Bardzo fajna. Podoba mi się to. Tuka. Nie mam takich światełek, więc dla mnie to jest coś... Plażka.
To jest plaża jak w Sopocie.
Plaża jak w Sopocie, więc warto było jechać, mimo nawet, że nie zdążyłyśmy na zachód słońca. Jest chyba wózek z pieskami jakimś.
Piosenka Helną.
Ma... Czy to nie są ci panowie, co śpiewali ostatnio obok nas?
Proszę bardzo, dadepo Beach. Ale na pewno nie jest to muza. A tam jakieś zielone tereny. Musimy też się poczaić. Mhm. Jesteśmy na plaży Dadepo w Busan. Jechałyśmy tutaj ponad dwie godziny. Ech, trzema różnymi liniami metra. E, niestety nie zdążyłyśmy na zachód słońca, ale uważam, że i tak było warto, bo plaża jest naprawdę śliczna. I właściwie w porównaniu tej Gwangalli Beach, najbardziej znanej, koło której mieszkamy, no to ta robi na nas dużo większe wrażenie. Właśnie chwilę rozmawialiśmy o tym z Agatą. To jest po prostu pięknie, tak spokojnie, jest właśnie dużo piachu, bo tam obok nas od razu jest ulica, a tutaj jest taki bardziej klimat Trójmiasta, tych niektórych e, plaż, które znamy. No, bardzo ładnie to wygląda. Agata poszła w stronę wody. Ja tutaj jeszcze ponagrywam. Na początku nam się wydawało, że jest tak mało ludzi tutaj i że to jest jakiś dziki teren, bo tak po prostu wysiadłyśmy od razu z metra, ale jest sporo bloków wysokich. Ale to już są takie chyba obrzeża Busan, jeżeli dobrze patrzyliśmy na mapie. Leci samolot już drugi. My też pewnie będziemy leciały tędy z Jeju do. Jutro już wylatujemy na Jeju. Idziemy sobie dalej teraz na wyprawę do Kimbapdziągu tutaj w okolicy. Jest dużo w ogóle fajnych miejscówek też do robienia zdjęć. Ale niestety jest za ciemno dla nas. To są piękne pola, których nie widzicie, bo jest ciemno. Agata przyszła w prawo. Chyba będzie chciała robić zdjęcia księżycowi, tak.
Hejka kochani, widzicie teraz właśnie e, ten samochód, który jest bardzo typowy tutaj dla Korei. Zobaczcie. Jesteśmy teraz w metrze. Jest ostatnia stacja. Wracamy z Kimbap Jeongguk i z dadepo Beach. E, więc jest to stacja ostatnia. Będziemy miały szansę usiąść w metrze. Czeka nas długa podróż. Ponad godzinę do Gwangalli Beach, gdzie mieszkamy tymczasowo. Bo jutro się przenosimy, moi drodzy, na wyspę Jeju. No możemy zrobić sobie obczajkę, co tu można zakupić w tym automacie. I nie jest to dziwne, że nie ma możliwości kupienia herbaty. Tak, sprawdźmy. Ko, ko, a, czyli kakao. K, po, ci, no, cappuccino. Jol, jol, jolmo. Co to jest jolmo? Wiesz, co to jest jol, jolmo? Jolmu? Jolmu? No może to jest herbata, ale marne są szanse. Nie, przepraszam. Jul, jurmu. Julmu. Julmu? <clears throat> Dobra, generalnie nawet w maku, słuchajcie, tutaj nie ma herbaty. Jesteśmy w koreańskim metrze. Pewnie was za to, za to właśnie lubimy Koreę.
고객 여러분 안녕하십니까? 이 열차는 노포 호행 열차입니다.
Nopo. Nopo to jest właśnie ostatni przystanek, gdzie jedziemy.
서면이나 연산 방면으로 가실 고객께서는 이 열차를 이용하시기 바랍니다.
Pociąg przyjechał wcześniej, metro.
열차가 곧 출발합니다.
Mogę, możemy dzięki temu nagrać dla was tutaj wszystko po kolei.
This train is for 노포.
E, miasto jest gotowe na Busan Expo dwa tysiące trzydzieści.
노포. Thank you.
To ta informacja się pojawia bardzo często. Mamy też specjalne miejsca dla pań w ciąży i one są oznaczone w ten sposób. Na tamtych sześciu e, miejscach, tu trzech i tam trzech, siadać absolutnie nie wolno, chyba że macie powyżej, no nie wiem, sześćdziesięciu lat, no albo myślę, że w ciąży możesz usiąść tylko na tym.
출입문이 닫힙니다.
Zostaliśmy kiedyś przegonione, bo nie zauważyłyśmy tych e, tam naklejek e, z Agatą przez takie dwie panie, jak siedziałyśmy jadąc z Incheon do Seulu. A co ciekawe, tutaj ostatnio w Busan właśnie jedna pani Agatę zachęciła do tego, zachęcała do tego, żeby tam siadła, jak byłyśmy z walizkami. Nie, nawet nie z walizkami.
Nie, ja, ja, ja miałam y, torbę taką y, z Politechniki, taką y, materiałową i w niej miałam po prostu kurtkę i aparat.
Tak, i pani wołała Agatę, żeby sobie siadła, ale Agata, ale...
Musiałam tak pokazuję na torbę, tak jusejo, jusejo, a ja a nie, nie, nie.
Ale Agata już po tej traumie, którą przeżyła wracając z Incheon do Seulu, e, nie chciała siadać, nie dziwię się.
Tak.
E, tutaj też jest drugie miejsce dla kobiety w ciąży, tak jak wam opowiadałam. E, co mamy dalej? No uchwyty, bo tutaj e, Wszyscy się raczej trzymają tych uchwytów, nie?
Tak.
U nas chyba tylu nie ma w metrze.
Ale, ale mimo wszystko są te uchwyty, ale metro jeździ na tyle stabilnie, że nie trzeba się trzymać. W naszym metrze nie czuję się tak stabilnie jak tutaj. I stojąc nie trzymać.
Serio? A ja się u nas czuję bardziej.
Mi się wydaje, że bardziej delikatnie hamują u nas. U nas czasami jak...
U nas stabilniej, prawda?
Nie, że tutaj.
A.
Bo to, jakby u nas znam stację, więc dlatego my wiemy kiedy i co i jak. I, i tak umiemy wyczuć.
Naprawdę?
Ale wydaje mi się, że generalnie tutaj jest tak bardziej...
Ale były jakieś zakręty tu, a czego u nas w ogóle, mimo że są zakręty na trasie, to ja nie dostrzegam.
No czasami tak, ale ogólnie wydaje mi się, że ten, że tu się lepiej stoi.
Czyli, słuchajcie, zdania są podzielone.
Bo na przykład nie ma tej rury na środku i jak dla mnie to jest lepiej.
A, tak, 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 tak.
Połamanie to lepiej szybkie miejsca i lepiej sobie stanąć.
To jest plus, to jest plus. No i też jestem za zlikwidowaniem tych rur.
I one są generalnie szersze, tutaj ludzie po prostu mogą stanąć normalnie, a u nas jak siedzisz...
Zobaczcie. Zmierzymy ile kroków. I zmierzymy potem warszawskie metro i porównamy.
이번 역은 dadepo, 다대포역입니다.
Sześć, sześć. Małych.
내리시는
Sprawdzimy w Warszawie potem.
Ta rura jest na tyle wysoko, że nie, że nie, nie każdemu jest wygodnie się złapać.
Prawda. Tak, to prawda.
No i tutaj na przykład masz na bagaż też, możesz sobie coś położyć, tak?
O właśnie, o tym zapomnieliśmy.
Możesz położyć plecak na przykład.
Jest na bagaż. Tak, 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 tak.
I ludzie z tego korzystają.
Widziałam, że kładą, tak. I są podgrzewane siedzenia. O tym zapomniałyśmy powiedzieć.
Tak, podgrzewane siedzenia.
To jest spoko.
Klimatyzacja. Na przykład są oznakowane też wagony, gdzie jest mocniejsza klimatyzacja, gdzie słabsza klimatyzacja.
O, tak. No tutaj zazwyczaj jeździliśmy w takich miastach metrem, gdzie było więcej.